Siemanko, witam was w kolejnym dniu. Widzieliście już mój hostel, mój pokój. Ten. Tu ziomek śpi. Ciekawe, czy słyszycie, jak chrapie. No takie uroki są hosteli. A pokażę wam, jak wygląda to tutaj. Jestem w Chiang Mai, czyli one słynie ze świątyń, więc odwiedzę te świątynie. A potem ruszę w jakieś inne ciekawsze miejsca. Przyjechałem do pierwszej świątyni.
วาริวหาปุระเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
Się przestraszyłem, myślałem, że to jest prawdziwy człowiek. Postanowiłem, że jadę do sanktuarium słoni. 50 kilometrów aż. I zatrzymałem się zjeść. Nie było khao soi, czyli tego popularnego jedzenia, i wziąłem noodle, rice noodle z kurczakiem. Tak to wygląda, taka zupka. Bardzo smaczna. Taka delikatnie tylko ostra.
Show you how to wear. This moment. This one.
More?
This elephant size. This in front. And this behind. Okay?
Really? I wear this?
Yes, you take off because we go to bathing elephant in the end, okay?
Okay. Były takie szerokie, ale je się po prostu tak obwijało. Fajny, bardzo ładny strój. Pan mi opowiada o słoniach, które ratuje.
My name is Kit.
Kit. Nice to meet you.
Yes, I am in charge of this place from the first day until today.
Okay.
That was me. I was her handler.
Yeah, I see.
And she came to us in a very poor condition. But when she received the good service, the good care, that's how she became very friendly. Yep, she accepted me as her handler, her keeper.
Yeah.
More or less, elephants take about 150 pills of paracetamol a day.
Yeah. Okay.
But there are three species.
Three species, okay. In Thailand, three species?
Forest.
In the world.
No, in the world.
Uh-huh.
The first one is forest African, the second one savanna African, and the last one Asian elephant. During the COVID-19, we worked very hard just to keep this elephant healthy. No food, no supply, no tourists, no income, nothing.
Yeah.
I had to walk elephant up to the mountain by myself every day.
Uh-huh.
2 elephants, 3 up to 4, 5 elephants. I walk alone. An elephant.
Thai people or local people or foreigners?
Some Thai, some are from Myanmar.
Oh.
In their country now there is a civil war.
In Myanmar.
Yes. And then they send money back to support their family in Myanmar.
Yeah.
So I'm so happy to support both human and animals.
No. Yeah. Win-win.
So you should be as well. You know, when you come, you pay us.
What?
That's your money goes straight to elephant and to this guy.
Uh-huh. Yeah.
Then I grew up in the temple when I was 12 years old. Because of Buddhism doesn't make me to be kind and generous person.
Uh-huh. Uh-huh.
I know poverty is very bad. If I will give people this chance, I make them happy. When I see them happy, I am happy. The same, when I rescue this elephant, I make them happy.
Yeah.
My elephant make you happy, and you make me happy. You know, before leaving, you give us just a big smile and say thank you, thank you again and again.
Mhm. No. Sombrero. No tak, to mogę chodzić po mieście. Bomby witaminowe dla słoni.
Until end of the line and come to pick up again, okay?
Okej.
Yeah. Yeah, this one, this one.
A, hej.
You.
Hej. Come. For you. Dla ciebie. Proszę.
Yeah.
<laughs> Bardzo proszę. O, ten to jest dziki. Hej, dla ciebie. Ty. Wow! Rękę mi zaraz wciągnie. Proszę. O! <laughs> No masz, masz. Też lubię arbuzy. Już zaraz ci dam, zaraz ci dam.
It's okay.
Hej!
Go for it.
O, łapę mi wciągnie, spokojnie.
<laughs>
Ej, nie, dawaj, zabieraj. Ty, a nie, nie dam ci, nie dam ci, nie. They are not like horse that boom. <laughs> To nie do jedzenia. Come, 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 we go. We go. Come. Come, chodź, idziemy. Chodź, chodź, chodź.
มาใช่ไหม ไอ้ใช่ ไหมเนี่ย
Chodź, chodź, chodź. Trzeba go trochę wziąć za trąbę. Słoń. Słoniu. Dobry słoń. Dobry słoń. Good, Chang.
Yeah, nice.
Chang, no. Dobry jesteś. To jest najbardziej niesforny. Nie można go dotykać. Podobno. Mówi gość, żeby nie dotykać i uważać. Bo to jest nastolatek i trochę zły jest. O, ten wariat. Nazywa się Szabu. O, jak idzie szybko. Wiecie, byłem pewny, że ta skóra jest taka bardzo szorstka, twarda. Bardzo twarda i taka nieprzyjemna. I jestem w szoku, że to jest bardzo mięciutkie, naprawdę. Tak miękkie, jak poduszka. Bardzo delikatne i przyjemne w dotyku. O. Dasz łapę? Da łapę, no. Wow. O kurde, mam się bać? No, starczy już. Deser dla słoni. Aż z tego cieknie. Pień bananowca. Proszę. Wow. Ale smakołyk.
Yeah, na. If shabu.
Aha.
Jak machają uszami, to podobno są happy. Ale jak dobrze, wieje i na mnie wiatr, jak klapnie uszami. Dawaj, klapaj uszami. Klapaj. Już nie jesteś happy? Jak tu stoję, to jesteś happy? O, może się już skończyło i już nie jesteś happy. Zebrałem dla ciebie trochę. Zobacz. O. No. O, nie lubi tego. No ta, to są resztki takie. O, tu może taki dobry kawałek jest. Może to jest lepsze. Zobacz. Nie. Jednak nie. No wybacz. Nic innego nie mam.
ระวังหางนะ
O, hop.
I worry they kick you back.
Aha. Bardzo się cieszę, że tu przyjechałem. Świetna decyzja. I bardzo się cieszę, że poznałem te zwierzęta. Piękne.
ไปไหม
Piękne. Wow. Wow. <laughs> Też by mi się przydało. Marzę o prysznicu. I mam! Też? Wow. Wyrosło. Wyrosło tylko.
O! Już się przebraliśmy, ale świetne przeżycie. Piękne, no naprawdę. Tak się cieszę, że poznałem pierwszy raz trochę z bliska zwierzęta. Fajna sprawa. Normalna cena za taki szybki trip półdniowy, oni to nazywają, 2200 batów. Drogo, to jest 250 zł. No i tam wytargowałem do 1600 batów. No ale nie żałuję, no warto było, zdecydowanie. Trzeba to zobaczyć. Piękna sprawa, piękne są te słonie. Fajne są. 50 km do Chiang Mai. Zobaczymy, pojadę, przejadę się kawałek, gdzieś ustanę i zobaczę, co tu można w pobliżu, bo na pewno można gdzieś zajechać. I to jest Tajlandia. Jadę, jadę, patrzę, jeb, samolot. Wejście 100 batów. Idziemy zobaczyć, kawki się napić do samolotu. Very nice hair. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> Temperatura na słońcu 40. Tam był inny wskaźnik w cieniu 33. Dobra, widzę. No ale a gdzie wajcha od gazu? Powinna być taka wajcha, nie? Tu przełączniki. Wszystko dobrze. Ale wajcha od gazu, najważniejsze. Nie wiem, gdzie jest. O, tu zmiana biegów, ok. Wszystko się zgadza. Ale nie wiem, gdzie gaz dodawać. Jak ja polecę? Ile tego jest? Mam kolegę, który uczy się na pilota. Bardzo serdecznie go pozdrawiam. Dużo ma guzików do zapamiętania. <laughs>